Hej dziewczyny, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj czas podsumować sobie projekt zero i jak mi idzie ze zużywaniem produktów. No i idzie mi średnio. To jest pierwsze chyba podsumowanie, w którym nie zużyłam ani jednego produktu. W sensie wszystko to, co Wam pokazywałam w zeszłym podsumowaniu i co dorzuciłam, nadal ze mną jest, tak więc nie dorzucam nic nowego, będę dalej zużywać um, te produkty, które mam. To po części jest moja wina, bo na przykład zacznę od olejku do demakijażu, który Wam pokazywałam w zeszłym, właśnie w zeszłym miesiącu. I zaznaczyłam, w jakim momencie byłam, teraz możecie zobaczyć, ile tego olejku zostało. Natomiast jeżeli oglądałyście moje filmy, to widziałyście, że w podsumowaniu miesiąca pojawił się balsam do demakijażu marki Wishful. Ja go po prostu kupiłam i głównie skupiłam się na tym balsamie i ten olejek używałam po prostu bardzo, bardzo sporadycznie. Nie używałam go praktycznie do każdego demakijażu, tylko używałam go, nie wiem, może raz na trzy cztery razy, tak więc tego olejku zdecydowanie mniej poszło. Natomiast jakieś zużycie jest, więc on dalej jakby zostaje z nami i dalej go będę używać, tylko że tak jak mówię, no lubię używać różne produkty do demakijażu i teraz też kupiłam kolejny nowy balsam do demakijażu z Sunday Riley, bo był przeceniony na Sephorze z dwustu pięćdziesięciu mhm, na sto trzydzieści, więc stwierdziłam, że sto trzydzieści to wypróbuję, bo Wishful kosztuje sto pięćdziesiąt, Clinique kosztuje ponad sto, Green Pharmacy kosztuje ponad sto, więc jakby jeżeli chodzi o na przykład drogie balsamy do demakijażu, to jest to cena powiedzmy przystępna, no dwieście pięćdziesiąt to raczej bym nigdy nie dała. E, więc za tą cenę stwierdziłam, spróbuję, zobaczymy co, jak to wygląda, dlaczego to jest takie drogie, więc pewnie będę w przyszłym miesiącu skupiać się akurat na Sunday Riley, no ale ten też będzie, więc będziemy widzieć, jak idzie jego zużycie. Jeśli chodzi o kolejny produkt, tutaj e, pixi Retinol Tonic, e, takie było zużycie, kiedy, kiedy go wrzuciłam do projektu zero, tutaj mamy mniej więcej e, w tej chwili tyle go jest. Używam go codziennie, no powiedzmy mm, cztery na pięć razy, kiedy robię demakijaż. Może tak, bo czasami jak używam na przykład peeling, czy jak używam maseczki jakiejś oczyszczającej, no to już tego toniku nie używam, bo to byłoby trochę po prostu za dużo. Więc to zużycie jest. Idziemy, schodzimy powoli, schodzimy, wiecie, sukcesywnie. Jeśli chodzi o ten tonik, to podobnie jak zresztą było z tonikiem Glow Tonic, ja nie widzę jakichś takich spektakularnych rezultatów. To, nie widzę, żeby moja skóra akurat po włączeniu tego toniku nagle stała się bardzo promienna i nagle stała się po prostu niesamowita i nagle mi zniknęły wszystkie grudki i tak dalej. To jest po prostu połączenie całej pielęgnacji, jaką się używa, więc wprowadzenie jednego produktu raczej tutaj nie za wiele zmieni, jeżeli mamy bardzo dobre oczyszczanie, jeżeli e, faktycznie usuwamy, wiecie, cały brud, e, kurz, e, tłuszcz, który się nazbierał, podkład, który mamy, kremy, wszystko, to tak naprawdę nasza skóra może oddychać, może przyjmować inne składniki i tego typu produkty, tego typu toniki pomagają, ale to nie są, nie wiem, ja nie uznaję ich za ósmy cud świata, że to jest coś, co zmieniło na przykład moją pielęgnację. Używam go, bo go, bo go mam, bo kupiłam. W ogóle teraz pixi wyszło z nową serią, taką niebieską. Um, na razie widziałam dostępne tylko na stronie pixi, więc póki co nie będę kupować, no bo z Wielkiej Brytanii trochę nie ma sensu, bo przesyłka jest za droga. Poczekam, aż się pojawi może na Look Fantastic, a może w naszej polskiej Sephorze.
I tam mają właśnie mały niebieski tonik, taki właśnie oczyszczający, więc możliwe, że jako kolejny tonik właśnie spróbuję sobie tamten. Chociaż tak jak Wam wspominałam, mam jeszcze jeden, czeka na mnie Some By Mi Miracle, Some By My, Some By Me, nie wiem, zawsze mówiłam Some By Me, ale chyba się mówi Some By My. W każdym razie to jest ten zielony właśnie tonik Miracle Toner, który wiele osób okrzyknęło właśnie odkryciem i, i tym, że to jest coś fantastycznego. Natomiast podejrzewam, że to jest właśnie kwestia podobna jak do tego toniku. Jeżeli zaczynamy czegoś używać regularnie, to widać efekty. Tu nie chodzi akurat o ten konkretny produkt, tylko o regularność, systematyczność właśnie w używaniu. Podobnie jest ze szczoteczkami, kiedy kupujemy sobie na przykład czy Clarisonic, czy Foreo, to to jest taki, wiecie, element tego, że nagle zaczynamy lepiej doczyszczać naszą skórę, nagle się bardziej przykładamy do tego, bo jest coś nowego w naszej pielęgnacji i to powoduje, że nasza skóra ładnie wygląda, że widzimy, że jest oczyszczona i myślimy sobie, że to jest ten produkt, który nam to po prostu zapewnił. A tak naprawdę to jest systematyczność, regularność w pielęgnacji, w demakijażu, w usuwaniu całego <laughs> syfu z twarzy. Przynajmniej takie jest moje zdanie, więc ja jeśli chodzi o te produkty, no tak jak mówię, jestem tak, wiecie, nastawiona do nich, że one są ważne w pielęgnacji, natomiast to nie są produkty, które powodują, że nasza skóra wygląda dobrze. To jest część całej pielęgnacji, całej tej rutyny pielęgnacyjnej. To ona powoduje, że nasza skóra wygląda dobrze. Lecimy dalej. Tonik, o którym mówiłam właśnie w ostatnim podsumowaniu miesiąca, czyli Veoli Botanica Give P H a Chance. Tutaj zaczynałam, ja ten tonik używam, oho, nie zaznaczyłam, poczekajcie, moment. Zaznaczę teraz szybko markerem. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, bo mi się ręka trzęsie, ale powinno być ok. Zaczynałam, kiedy go wprowadziłam w zeszłym, w zeszłym, no, w zeszłym odcinku. No to było tyle, teraz możecie zobaczyć, jest mniej więcej tyle. Natomiast to jest tonik, który ja używam dwa razy dziennie. Używam go zawsze rano i używam go zawsze wieczorem, bo ja po prostu lubię toniki w, spryski, w atomizerach. To jest naj-, moja ulubiona forma. Jeśli chodzi o ten tonik z retinolem, używam takich płatków bezpyłowych z Pyunkang Yul. Natomiast jeśli chodzi właśnie potem o, o zroszenie twarzy, żeby ona była wilgotna, żeby na przykład lepiej przyjmowała esencję, serum czy jakiś krem, no to zdecydowanie bardziej wolę właśnie tonik taki w sprayu, bo to mi się lepiej sprawdza, szczególnie też rano, kiedy sobie odświeżam twarz, kiedy umyję, zmyję cały, wiecie, całą pielęgnację, którą, którą nałożyłam na wieczór i chcę po prostu mieć taką świeżą twarz, to to, to też używam, więc w ciągu czterech tygodni, no takie zużycie, więc to jest mniej więcej jedna trzecia, czyli jest szansa, że jeszcze na dwa miesiące mi to starczy. Podejrzewam, że starczy na trochę mniej, bo myślę, że im będzie bliżej denka, tym będę go częściej używać, znaczy częściej, może więcej go używać, bo lubię zmieniać jednak produkty. Jak wiecie, czeka na mnie mgiełka z Apis, taka dotleniająca i um, woda winogronowa z Caudalie taka w sprayu, więc ich, ich używałam tylko na razie, tak wiecie, sporadycznie, głównie się skupiałam na, ty-, na tym, byłam po prostu ciekawa w ogóle, jakie będzie zużycie w ciągu czterech tygodni. Jeżeli faktycznie regularnie używam produktu rano i wieczorem, bo akurat tak tego produktu używam, to ile go zużyję? No i tak właśnie wyszło, że około, około jedną trzecią.
Produkt, słuchajcie, który jest niezniszczalny i nie mogę go skończyć i przy poprzednim podsumowaniu myślałam, że właśnie powiedziałam, że myślałam, że pokażę Wam już, że zdenkowałam i to samo myślałam, że będzie teraz. Mówię, no dobra, wtedy mi się nie udało, ale teraz na pewno mi się uda. To jest serum z Huxleya, słuchajcie, to serum, ja myślałam, że jego jest malutko, ale tego serum jest tam tak, jest jeszcze tak dużo, że ja nie wiem, czy ja w takim razie do następnego podsumowania go skończę, bo jego naprawdę niewiele trzeba. I ja niejednokrotnie wspominałam, że moja pielęgnacja jest teraz bardzo okrojona i ja, jeśli chodzi o serum, o esencję, nie używam ich codziennie, nie używam ich dwa razy dziennie, tak jak jeszcze kiedyś było, tak jakby to było w zeszłym roku. Sorry, że tak ciągle włosy poprawiam, ale akurat jakiś dzisiaj taki mają dzień, że są bardziej sypkie i ciągle mi spadają tutaj na, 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 na twarz. W każdym razie, po prostu nie używam serum już tak często, jak kiedyś używałam i ym, no, ono chwilę zajmuje, zanim je po prostu zużyję, więc nie wiem, czy ja je zużyję do, na, do następnego razu, bo ym, to jest serum, które jest bardzo intensywne, ono daje niesamowite poczucie nawilżenia, więc ja nie mam potrzeby używać go codziennie. Używam go najczęściej na przykład jak zrobię jakieś oczyszczanie, czy jak, czy, czy jak mam na przykład taką potrzebę, albo chcę się poczuć, wiecie, tak trochę na zasadzie bardziej zadbana. Natomiast ponieważ y, ja na przykład maseczek oczyszczających też już coraz rzadziej używam i też o tym Wam wspominałam przy okazji poprzedniego chyba podsumowania, a propos przechodząc na przykład do maski Glam Glow, to też jest tak, że właśnie ponieważ moja pielęgnacja i moje oczyszczanie codziennie jest dosyć dobre, bo ja bardziej skupiam się na dobrym oczyszczeniu twarzy, na tym, żeby, wiecie, dwa razy umyć twarz, czyli najpierw zmyć makijaż, potem umyć twarz i potem albo wykorzystuję jakiś peeling, albo maseczkę, albo właśnie ten tonik z retinolem, e, różnie, naprawdę bywa bardzo różnie, no to po prostu ja nie używam tych dodatkowych produktów do oczyszczania. Kiedyś jeszcze, jakiś czas temu, ze dwa lata, trzy lata temu, o wiele częściej używałam masek oczyszczających na twarz niż w tej chwili. W tej chwili po prostu już nie czuję też takiej potrzeby. I y, maska Glam Glow, którą wrzuciłam do y, projektu zero dwa podsumowania temu i najpierw w ogóle ani razu jej nie użyłam, teraz użyłam jej może z raz albo dwa razy, więc ona z nami tutaj pobędzie. Tu jest naprawdę, jej jest prawie całe opakowanie. Ja ją ogólnie bardzo lubię, ja bym mogła siedzieć i po prostu wdychać na zapach, ja bym mogła mieć świeczkę o takim zapachu. Ta eukaliptus, mięta, Stress Relief z Bath and Body Works jest podobna, ale ta jest jednak taka bardziej jak, jak Vick VapoRub, coś takiego, jak wiecie, te takie do inhalacji takie produkty, albo Amol na przykład, to są fajne produkty, takie wiecie, zapachy, ja, ja akurat takie zapachy bardzo lubię. Więc no pewnie nieprędko ją zużyję, bo właśnie kiedy ja y, oczyszczam twarz, robię to raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, bo tak jak mówię, robię to bardzo rzadko, bo dobrze oczyszczam moją twarz na co dzień i po prostu też nie mam takiej potrzeby, więc znowu też to serum używam bardzo rzadko, bo używam je raz może w tygodniu, maksymalnie dwa razy, więc Wiecie, nieprędko zejdzie. Chociaż powiem Wam jedną rzecz jeszcze, wracając do tego serum, że problem mam taki, że już w tej chwili tego serum na dole jest tak mało, że pipetka po prostu nie sięga. Więc muszę wyjmować pipetkę i wylewać to serum na twarz, znaczy na twarz, na dłoń, co powoduje, że zauważyłam ostatnio tak ze dwa, dwa razy, jakie brałam, mniej więcej, no to już tak, wiecie, trzeba bardzo ostrożnie to przechylać, bo po pierwsze, jak je za bardzo przechylimy, to za dużo wylejemy, a po drugie ono jest gęste, więc też jest tak, że wiecie, ostrożnie przechylam i czekam, i czekam, i czekam, i czekam, potem robię tak, no wejdź i potem mi chlupie, więc trzeba naprawdę bardzo uważać z tym serum. Dobra, mamy to, to, to. Jeszcze z pielęgnacji kilka produktów. Maska, która jest z nami bardzo długo i której ostatnio używałam dwa razy, może ją użyłam w ciągu, w ciągu tych czterech tygodni. To jest SAEM maska kawowa, możecie zobaczyć, już tam chyba kawałek denka nawet widać. Bardzo lubię ogólnie tą maskę w takim sensie, że lubię jej zapach. Lubię jej używać, bo ona ładnie pachnie. Z reguły używam, powiem Wam, ją rano, chociaż ja masek rano ogólnie nie lubię używać, bo rano jestem jeszcze zaspana i mi się nie chce. Jakoś tak ja mam więcej energii i więcej chęci na wieczorną pielęgnację, na właśnie dopieszczenie mojej twarzy wieczorem, a wieczorem z kolei bardziej wolę używać maski albo oczyszczającej, jeżeli czuję taką potrzebę, albo jakąś taką nawilżającą. I Ta, ta maska to jest taka maska, która w zasadzie nic nie robi. To jest taki bardzo delikatny peeling, bo mamy tam bardzo, bardzo drobne ziarenka kawy. Nie wiem, czy one w ogóle będą widoczne tak na zbliżeniu. Bardzo drobne ziarenka kawy, ale tak poza tym, no to ona nic nie robi. Tak samo jak zresztą ta kawowa z The Body Shopu, o której Wam wspominałam w którymś tam denku, że właśnie ja ją lubię z uwagi na zapach, z uwagi na to delikatne złuszczanie, jak się ściera. Natomiast jako maska, którą bym zauważyła, żeby coś robiła, to moim zdaniem nie. I moim zdaniem ona właśnie nic niestety nie robi. E, tylko tyle, że ładnie i przyjemnie pachnie kawą. Dlatego wolę ją używać rano, bo ta kawa tak pobudza mnie do działania. Ja kawy akurat rano nie pijam, żeby się obudzić. Ja nie jestem osobą, którą kawa budzi. Ja piję mleko z kawą i generalnie na przykład espresso nie jestem w stanie wypić, więc dla mnie właśnie takie zapachy to jest bardziej takie działające mentalnie, że przyjemnie jest czuć taki zapach rano. Nałożę sobie na przykład płatki pod oczy, nałożę sobie tą maseczkę i to jest taki moment, ale nie zawsze mam takie momenty i nie zawsze mi się chce właśnie rano w ogóle coś takiego robić. Najczęściej jest tak, że siedzę i po prostu ee, stękam, piję herbatę, żeby mi było po prostu, wiecie, rozgrzać gardło i nie zawsze mi się w ogóle takie, takie rzeczy chce, więc znowu ta maska, nie spodziewam się, żebym do nas, żebym przez cztery tygodnie ją zużyła. Podejrzewam, że może przez ten czas użyję ją dwa razy, ale sądzę, że tutaj jest akurat więcej tego, więcej te, tego produktu. Natomiast no, po to jest ten projekt Zero, żeby mobilizować mnie do zużywania tych produktów, które już od jakiegoś czasu zalegają w mojej, wiecie, kosmetycznej, pielęgnacyjnej e, czeluści i, i właśnie schodzić z tych produktów. Po pierwsze, bo lubię testować nowe rzeczy i chciałabym nowe rzeczy kupować. Po drugie też, żeby one mi się po prostu nie marnowały, bo no, No, no wiecie, no jak się ma dużo takich rzeczy, no to po, w pewnym momencie można stracić w ogóle ogląd na to, co się ma, ile się tego ma i część rzeczy się marnuje. Ostatnia rzecz, która taka, a nie, nie ostatnia rzecz, jeszcze jedna pielęgnacyjna, a druga taka właśnie będzie przejściowa. To jest krem, krem z Misshy, który się jakoś tam śmiesznie nazywa, który podlinkuję Wam na dole, bo on tutaj nie ma nazwy, ja nie mam pojęcia, jak on się nazywa. To jest krem, który ja miałam, używałam jesienią w zeszłym roku i tak jak mówiłam Wam w poprzednim właśnie projekcie, kiedy go wprowadzałam, on od tego czasu leżał. On ma, mamy dwanaście miesięcy na zużycie, więc jest szansa, że ja go w ciągu tych dwunastu miesięcy faktycznie zużyję. Jak brałam go, bo ja go biorę szpatułką, dlatego jest tak, wiecie, tak ładnie wzięty, tak wiecie, równiutko, to już czułam szpatułką dno, jak tak włożyłam w pewnym momencie, żeby zobaczyć, <laughs> jak daleko ja tam jeszcze w ogóle mam. Ile tego kremu jeszcze przede mną. Więc na szczęście już wyczułam szpatułką dno, nie to, że ją całą zamoczyłam, tylko tak z jedną trzecią. Więc liczę na to, że może tak ze dwa miesiące jeszcze po, go pozużywam, bo on jest mega, ale to mega gęsty. Nie powiedziałam, że jak Nivea, ale tak idzie w tym kierunku takiego naprawdę gęstego kremu. Więc znowu, jego nie trzeba bardzo dużo, szczególnie teraz na wieczór, yy, znaczy na, ja używam go na wieczór, ale szczególnie teraz, kiedy są upały, kiedy skóra się po prostu poci. Ja na szczęście mam tak, że w domu mam e, ogrzewanie, czy też jakby cyrkulację w ogóle powietrza, więc mam swego rodzaju klimatyzację, która powoduje, że właśnie nawet jak są upały i jest trzydzieści stopni, to w domu jest po prostu chłodniej i ja się nie pocę siedząc w domu, tak jak na przykład czasami są osoby, które mają mieszkanie, gdzie nie mają klimatyzacji, jest po prostu duchota, jest gorąco, wszystko spływa i tak dalej, więc ja akurat tego na szczęście problemu nie mam. Więc wieczorami, kiedy nakładam sobie ten krem, też nie mam takiego problemu, że jeżeli krem jest za ciężki, za tłusty, to zaczyna mi się, wiecie, wytapiać, wypocać, wy, wypacać ze, ze skóry. Więc na szczęście do tego problemu nie mam, więc myślę, że tak no jeszcze z miesiąc co najmniej, chociaż powiem Wam, że teraz dostałam do testów krem z uzdrowiska, więc nie wiem, czy nie zrobię sobie przerwy, ponieważ tam jeśli chodzi o, te, o, o, o właśnie otrzymanie produktów do testowania, no to jest po to, żeby wyrazić swoją opinię na ich temat, więc um, no nie mogę za bardzo otrzymać produktów i powiedzieć, a ale mi to nie pasuje, więc nie. Więc prawdopodobnie będzie tak, że ten krem troszeczkę teraz pójdzie w odstawkę i będę się skupiać na tamtych, tak żeby na przykład w podsumowaniu miesiąca na koniec lipca Wam trochę więcej o nich powiedzieć, a do tego wrócę za jakiś czas, ewentualnie będę używać na przykład, zobaczę jeszcze, jak to będzie wyglądało, tak więc tak Was tutaj ostrzegam, że tak może być. No i teraz ten produkt pielęgnacyjny, którym przechodzimy do makijażu, czyli olejek z Clarinsa. Niestety, powiem Wam, zapomniałam kompletnie zaznaczyć, jakie było zużycie przy poprzednim, przy poprzednim check-inie, natomiast widać, że schodzę, bo kiedy chyba w ogóle wprowadzałam ten olejek, to wydaje mi się, że prawie cały aplikator był zanurzony w tym olejku. Ja go cały czas używam, on stoi po prostu na koło komputera i kiedy mam ochotę, kiedy sobie przypomnę, to po prostu nim obrysowuję usta. Nie jest to olejek, który cokolwiek daje, powiem Wam szczerze. Im dłużej go używam, ja go używałam w ogóle jakoś tak chyba w grudniu i na początku mi się spodobał, bo dawał fajny efekt. Usta wyglądały jak takie, wiecie, muśnięte wodą, takie błyszczyko. Naprawdę byłam z niego ogólnie zadowolona. Potem im dłużej go używałam, tym doszłam do wniosku, że Nic nie daje, bo jeżeli używamy czegoś, co na przykład leczy nasze usta, co powoduje, że nasze usta są nawilżone, że wprowadza jakieś składniki odżywcze, to nie powinnyśmy musieć odczuwać potrzeby reaplikowania danego produktu w ciągu dnia. No a tak z tym miałam i właśnie już jakoś tak pod koniec, nie pamiętam, czy to było grudnia, czy stycznia, wydaje mi się, że stycznia, chyba w podsumowaniu miesiąca właśnie mówiłam, że mm, tak jednak nie do końca jestem zadowolona z tego olejku. Ostatnio w podsumowaniu był taki płyn dwufazowy, olejek dwufazowy, z którego też nie jestem zadowolona, więc generalnie wszystko skłania się ku temu, że jednak marka Clarins nie będzie moją ulubioną marką, więc czekam, aż to po prostu zużyję. Powiem Wam szczerze, że myślałam, że szybciej go zużyję, dlatego że ja naprawdę używam go ze dwa trzy razy dziennie i myślałam, że szybciej mi będzie schodziło. Pamiętam, jak ten olejek miała u siebie Aldona Anna. Ona miała akurat chyba po prostu taki miodowy, jakiś taki jaśniejszy i u niej to poszło bardzo szybko, więc ja myślałam, że u mnie też to pójdzie bardzo szybko. Zwłaszcza, że tak jak mówię, używam go codziennie. A tu się okazuje, że kurczę, no nie, coś nie bardzo, więc czekam, żebym go w końcu zużyła, bo tak jak mówię, no nic nie robi, zawadza, leży i cieszę się, że nie wydałam na niego pełnej kwoty, bo byłabym teraz bardzo niepocieszona. No więc teraz tym olejkiem tak ładnie przeszłyśmy do makijażu, więc teraz produkty makijażowe. Zacznę od tych, które są z nami już od bardzo dawna, czyli rozświetlacz Becca. Becca Vanilla Quartz, ym, nie widać w ogóle jeszcze zużycia, powiem Wam szczerze. Może tutaj troszeczkę przy tym brzeszku jest trochę bliżej denka, natomiast ogólnie nie widać zużycia. I przyznam Wam się, że ostatnio zaczęłam używać innego rozświetlacza, bo ten mi się po prostu już znudził. Już bym <laughs> chciała go zmienić, ale ponieważ jest w projekcie zero, no to będę go używać dalej, chociaż, tak jak mówię, zdradzam go z innym rozświetlaczem. Następny produkt to jest um, Nabla Gotham. Wrzuciłam ją do takiej paletki, bo mi jest po prostu to wygodniej trzymać, dlatego że jak to było ciągle na wierzchu, w tym plastiku, to po prostu cały czas musiałam uważać i cały czas to zrzucałam, więc teraz jak mam to w tej paletce, to jest mi zdecydowanie wygodniej i przerzuciłam sobie, to jest rozświetlica czy, rozświetlica czy bomboniera? Rozświetlica z Glam Shopu. E, tutaj też, bo ją też miałam w takiej właśnie mało fajnej formie, więc przerzuciłam ją sobie tutaj i powiem Wam szczerze, że właśnie to jest rozświetlacz, po który sięgam teraz ostatnio coraz częściej i się nawet do niego przekonałam, tak więc pewnie niedługo go sobie trochę więcej poużywam, że, żeby zobaczyć, czy się na pewno przekonał, ale nie o tym. Mówię o Nabli Gotham i to jest w ogóle jedyny produkt, w którym widać denko. Ostatnio jak Wam pokazywałam, to jeszcze denka nie było widać, a teraz już troszeczkę tutaj denka się pojawiło, tak więc Boże, jak ja się cieszę, że przynajmniej gdzieś widać, że jest jakieś zużycie produktu, więc naprawdę bardzo mnie to cieszy. I tak jak się patrzy pod kątem w ogóle na to, to widać takie nierówności właśnie na, no tutaj na tym, że właśnie z jednej strony jest mniej, z drugiej więcej.
Na pewno tego nie zużyję za prędko, bo to jest jednak bronzer, którego no za dużo chyba nie używam. Powiem Wam, że jedna z Was mi napisała chyba pod poprzednim filmem, że ona zużywa ten bronzer w dwa miesiące, albo w miesiąc, nie, chyba w dwa było napisane. Więc ja jestem w szoku, bo ja ten bronzer mam już od bardzo dawna i teraz, zwłaszcza, że teraz tak naprawdę nie używam praktycznie żadnego innego bronzera jak ten. Odkąd wprowadziłam go do, do denka, to używam cały czas praktycznie ten. No i kurde, <laughs> jakoś tak nie mogę go zużyć. No i kolejne dwa produkty, czyli Smashbox Studio Skin. Tutaj mam zaznaczone, ile go było, jak zaczynałam, tutaj jest ile go w tej chwili jest. Natomiast powiem Wam, że i tak większość miesiąca to ja testowałam inne podkłady, bo testowałam ten podkład z X X Revolution, testowałam ten, zaczęłam w zasadzie testować dopiero ten podkład, testowałam jeszcze Yves Saint Laurent All Hours, tak więc jak na ilość dni, kiedy testowałam inne podkłady, więc w zasadzie w ciągu tych czterech tygodni, myślę, że dwa tygodnie to na bank używałam inne podkłady, jak nie trochę dłużej, no to i tak dobrze, że w ogóle jakiekolwiek zużycie jest, tak więc schodzimy z tym podkładem, zobaczymy jak długo. Ja ogólnie ten podkład lubię, to jest taki podkład, który dobrze wygląda na mojej twarzy, dzisiaj akurat, dzisiaj akurat, no dzisiaj też go mam na twarzy, więc to jest naprawdę fajny podkład, tylko wiecie, no tak akurat się składało tak, że ja testuję inne podkłady i wy też lubicie, kiedy ja testuję inne podkłady i czekacie na moją opinię, więc staram się to robić i staram się być cały czas gdzieś na bieżąco z jakimiś nowościami i próbować różne rzeczy, a to wysokopółkowe, a to niskopółkowe, a to był ostatnio Fenty albo It Cosmetics, a teraz właśnie Revolution, tak więc staram się, wiecie, tak kombinować, więc no ten podkład będzie z nami na pewno długo, no bo tak jak mówię, wiecie, używam innych produktów. No i na koniec produkt, który rozśmieszył nas wszystkich, czyli puder i moja rozkmina, ile tego pudru tutaj na dole się znajduje. Jak widać, jeszcze troszeczkę jest. Myślę, że do następnego denka już go nie będzie, bo tutaj jest naprawdę w zasadzie tylko tyle, ile tutaj widzicie, czyli to, co się osadziło na, na ściankach, bo więcej nic w środku nie ma, tak więc myślę, że do następnego razu raczej ten produkt zostanie zużyty i wtedy otworzę sobie nowe, ale też myślę, że będę chciała jakiś, jakiś chciałabym poszukać jakiegoś nowego, dobrego pudru matującego, bo Anastazja mi się ostatnio nie sprawdziła. Ten nowy puder z Revolution też nie do końca się sprawdza, on nie jest takim pudrem, który dobrze matuje. Jedna z Was mi polecała puder, to był Lancome puder. Mam go dodan-, do, dodanego w ulubionych, tak więc yy, potem sprawdzę, ale to jest drogi puder, więc czekam, aż będzie może jakaś promocja, będzie przecenione, zanim go kupię, bo on kosztuje chyba prawie dwie stówy. Więc tutaj czekam. No ale w sumie powiem Wam, że chciałabym jakiś tańszy, dobry puder matujący. Próbowałam wiele, jak wiecie, jeżeli jesteście ze mną długo na kanale, to naprawdę próbowałam bardzo, bardzo dużo różnych pudrów matujących. No i w sumie jak na razie, no to cały czas po prostu pozostaję przy swoich, czyli Golden Rose, Sephora, Too Faced, Revolution Pro, to są cały czas te same pudry, które w zasadzie od roku, no Revolution Pro jest nowym pudrem, tak? Ten puder jest nowym pudrem, który yy, matujący jest bardzo dobry, ale w zasadzie od zeszłego roku, chyba w sierpniu nagrywałam ten film o moich ulubionych pudrach matujących, no to nic się nie zmieniło. W zasadzie żaden nowy puder nie skradł mojego serca i nie było nic takiego naprawdę fantastycznego, który, który bym chciała używać. No tak jak mówię, poza tym z Revolution Pro.
Tak więc tak, słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o podsumowanie. Trochę tych produktów jest, więc e, dorzuciłam ostatnio bardzo dużo. Tak wiecie, byłam taka podjarana, że tak mi dobrze idzie, że tu zużywam, no to tu dorzucę, tu dorzucę, tu dorzucę i teraz, teraz mam ich dużo, więc teraz chciałabym je trochę pozużywać, żeby mieć jakiś sukces może na koncie na przyszłe, <laughs> na przyszłe podsumowanie, bo tak jak nie mam, to trochę mi smutno. <laughs> Trochę tak się czuję w zasadzie, mm, no, fajnie by było coś zużyć, więc liczę na to, że może chociażby ten puder zużyję, a jak będzie z pozostałą pielęgnacją, no to, to zobaczymy. No dobra, więc w takim razie dziękuję Wam dziewczyny serdecznie za oglądanie. Dajcie mi znać, jak Wam idzie projekt zero, czy na przykład zainspirowałam Was do używania. Co jakiś czas pojawia się właśnie taki komentarz, że na przykład obserwujecie, ale, ale jeszcze się nie wzięłyście za to, albo na przykład obserwowałyście i w końcu się zdecydowałyście wziąć za to, więc jestem ciekawa, jak to u Was wygląda. Podlinkuję Wam kanał Aldony Anny, który, od której właśnie wzięłam inspirację, jak ten projekt zero poprowadzić, tak więc znajdziecie link na dole, jak i również wszystkie te produkty, które tutaj się znalazły i które właśnie próbuję denkować. Na ekranie końcowym też znajdziecie playlistę w ogóle do całego projektu zero, jeżeli chcecie, na przykład przypadkiem tu w ogóle trafiłyście, to jeżeli tak, to dzień dobry, witajcie i chcecie na przykład obejrzeć od początku, więc tam będzie taka playlista. Makijaż mój również będzie wszystko podlinkowane, natomiast jeżeli się zastanawiacie, co się tak błyszczy na moich oczach, to to jest nowość z My Secret, duochromowa nowość w kolorze zero sześć oraz zero pięć, bo przecież nie mogłam jednego cienia nałożyć, więc oba te duochromowe odcienie mam na swoich powiekach dzisiaj, tak więc yy, nie podlinkuję Wam ich chyba na dole, dlatego że ostatnio jak patrzyłam, to w ogóle nie widniały na stronie Drogerii Natura, ja je kupiłam stacjonarnie, bo online po prostu, wiecie, były wymiecione, tak więc to jest to, a resztę Wam wszystko wypiszę. Tak więc dobra, w takim razie to tyle, dziękuję Wam dziewczyny serdecznie za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do następnego filmu. Na razie, pa pa!